Hello guys, witam was z powrotem na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj poranna rutyna, której dawno nie było. Uwielbiam nagrywać poranne rutyny. Pokażę wam moją poranną, wakacyjną rutynę, taką, po której czuję się dobrze, dobrze zaczynam dzień. Wiem, że lubicie takie filmiki, ja też je uwielbiam, dlatego mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam sobotę, godzinę szóstą pięćdziesiąt. Generalnie wstaję bez budzika. Wyglądam aktualnie tak średnio, jakbym była niewyspana, ale trust the process, będzie jeszcze okej. Także czas się ogarnąć, mamy piękny, słoneczny dzień. No i oczywiście wszystko wam pokażę realistycznie. Nie wiem, jakiś estetyk piżamki, mam piżamkę z Jugheadem, śpię z poduszką z Harrym Stylesem, ale serio nie ma lepszej rzeczy niż taki idealny, słoneczny, wakacyjny poranek. Uwielbiam wstawać wcześnie rano w wakacje, wraz ze słońcem wstaję, jest jasno i od razu mam jakoś tak więcej energii. Generalnie przez te pierwsze trzydzieści trzydzieści pięć minut mojej porannej rutyny staram się nie sięgać po telefon i robić rzeczy tylko dla siebie. To jest taki czas dla mnie. To są naprawdę małe rzeczy, nie zajmują one dużo czasu i moje samopoczucie jest o wiele lepsze w ciągu dnia. I na przykład te wszystkie That Girl mają wieloetapową pielęgnacyjną rutynę, a ja używam tylko dwóch produktów tak cały czas, bo nie czuję potrzeby, też tak się aż nie interesuję. Może powinnam zadbać bardziej o cerę, ale nie mam jakichś większych problemów i boję się używać czegoś więcej, żeby sobie nie zaszkodzić, szczególnie jeżeli nie mam wiedzy, ale pokazuję to chyba w każdym filmiku, ale to jest mój faworyt. Codziennie przemywam twarz nawilżającą emulsją do mycia z CeraVe i nieważne, czy to jest zima, czy lato, S P F. Nic skomplikowanego, ale mam takie coś, że robię coś dla swojej cery i że dbam o siebie. Sorki, że się tak świecę, ale żeby pić więcej wody, mega polecam kupić sobie taką metrową słomkę. Ja przez to, kiedy mam szklankę na biurku ze słomką, co chwilę sobie tak, wiecie, siorbam. Jak chcecie się jeszcze bardziej znacpać, to możecie sobie wkroić jakieś owoce, cytryna. I tutaj taki suplement, czyli żelki na zdrowe włosy i paznokcie, żelki z biotyną. Po tygodniu regularnego brania już widzę jakieś nowe baby hairy, także myślę, że całkiem fajna sprawa. W te wakacje skupiam się bardziej na sobie, chcę o siebie zadbać. Nie mam za dużo wyjazdów, także chcę, żeby ta poranna rutyna była takim rytuałem, dobrym początkiem dnia w zgodzie samą ze sobą. Często to powtarzam, ale takie przebudzenie się, zrobienie czegoś miłego dla siebie i mi to też trochę zajęło, żeby wypracować nawyki, żeby zobaczyć, co sprawia mi przyjemność, co lubię robić, czego nie lubię robić. Teraz mogę śmiało stwierdzić, że taka rutyna odpowiada mi w stu procentach. Codziennie, kiedy się budzę, wiadomo, mam gorsze i lepsze dni. Naprawdę cieszę się na ten poranek. Nie zawsze wychodzi mi zrobienie wszystkich tych rzeczy, ale staram się robić chociaż część z nich. Dzisiaj wam pokazuję wszystkie moje nawyki, taką idealną i wiem, że nie każdy może sobie na nią pozwolić, bo chodzi do pracy albo ma inne obowiązki, ale każdy jest inny, każdy ma inny tryb życia, więc ja od kiedy pamiętam jestem morning person i zależy mi na tym, żeby znaleźć w ciągu poranka chwilę na te przyjemności i fajne nawyki i wiem, że jeżeli się chce, to właśnie da się znaleźć czas na kilka dobrych rzeczy dla siebie.
Przechodzę bardzo zły czas, jeżeli chodzi o kawę, ponieważ zepsuł mi się ekspres jakiś czas temu. Cały czas jest w naprawie, dlatego muszę się pocieszać zwykłą kawą rozpuszczalną. Udało mi się przestawić na to, że nie piję kawy od razu po przebudzeniu, tylko właśnie po spacerze, tutaj najpierw szklanka wody i tak dalej. Ale to są te przyjemności, które sprawiają, że jestem szczęśliwsza. A dzień bez kawki to dzień stracony, więc życzę Wam smacznej kawusi. I będę robiła makijaż, żeby tak się ogarnąć na dzień. Szybkie get ready with me. Moja rutyna makijażowa jest naprawdę basicowa. Ja lubię się pomalować, bo czuję się wtedy bardziej produktywna i nawet kiedy idę na siłownię albo na jogę, bo właśnie dzisiaj na dwunastą idę na jogę, to lubię sobie zrobić taki delikatny makijaż. Czuję się wtedy lepiej, moja pewność siebie idzie do góry, a ten makijaż naprawdę nie jest skomplikowany. Pokażę Wam wszystkie moje ulubione produkty. W wakacje w ogóle nie nakładam podkładu, czuję takiej potrzeby, bo i tak wiem, że to wszystko spłynie, jak jest ciepło, więc tylko używam korektora z Maybelline. Też zależy mi na tym, żeby moja poranna rutyna nie trwała trzy cztery godziny. Wiadomo, kiedy nagrywam, to schodzi więcej czasu, ale zazwyczaj wszystkie te nawyki, rytuały udaje mi się zrobić w godzinkę, półtorej, ale ta godzina to dla mnie jest taki optymalny czas. Brwi robię kredką z Lovely i mydłem z Lusha. Niestety w wakacjach mi się średnio sprawdza, bo się kulkuje. Może jeżeli polecacie coś do brwi, jakiś żel, to możecie mi napisać. Bardzo lubię taki make-up, no make-up i zdarza się, że wychodzę z domu bez makijażu. A jak mam czas, wiem, że idę na jogę, wiem, że cały dzień przede mną, to lubię się pomalować. Mam wrażenie, że ja wszystko robię nie po kolei, ale teraz będę robiła róż i rozświetlacz. Róż mam z Hean i on mi w ogóle tyle razy spadł, ja nie wiem, jak on się jeszcze trzyma. Tak samo jak ten rozświetlacz z Revolution. Nie wiem, czy widać. Glowy make-up. I ten róż ma strasznie dobrą pigmentację. Będę musiała to poprawić gąbeczką, żeby go tak lekko wklepać. Nie wiem, czy tak się powinno robić. Kiedyś chciałam zostać beauty influencerką, ale nie wyszło i chyba nie muszę tego komentować. Tą paletę chyba wszyscy znają. To była moja pierwsza taka droższa paleta, którą sobie kupiłam. Mam tutaj jeden cień, który się nazywa Holly. Nakładam go zawsze na powiekę, a potem takim zwykłym brązowym cieniem robię sobie kreski. Staram się udawać profesjonalistę, robiąc ten makijaż i wiecie, tłumaczyć wam dokładnie, co robię po kolei. Ja też nie do końca wiem, co robię. Nauczyłam się robić ten makijaż metodą prób i błędów. On mi się sprawdza i chciałabym się przekonać do kolorów, jakichś fajnych kolorowych cieni, ale nie umiem i zazwyczaj robię takie coś. Jeżeli nie mam czasu i muszę zrobić szybki makijaż, to nie wyobrażam sobie wyjść z domu bez zrobionych brwi i rzęs. Ja zazwyczaj używam dwóch tuszy. Tu akurat mam z L'Oreala i z Maybelline, żeby zwiększyć ich objętość. Były takie ładne, długie, podkręcone. I na sam koniec błyszczyk z Fenty. Dostałam go kiedyś na urodziny i przepadłam. I tak się prezentuje mój taki daily glowy make-up, żeby się czuć dobrze, mieć produktywny dzień. Yeah, nowy człowiek, nowa ja. O, i jeszcze jeżeli brakuje Wam energii na początku dnia, to polecam włączyć sobie jakąś taką dobrą playlistę, która Was tak pobudzi, da Wam kopa do działania.
Przechodzimy do takiej części bardziej spirytualnej, organizacyjnej, planowania i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wiem, że później mam zajęcia z jogi, to rano zazwyczaj nie robię żadnej medytacji, chyba że mi się bardzo chce. Dzisiaj nie czuję takiej potrzeby, więc to też zależy od dnia, ale jeżeli robię, to robię ją prowadzoną z Gosią Mostowską. Jednak na początku dnia bardzo lubię skupić się na tym, co jest tu i teraz, wypisać sobie kilka rzeczy, za które jestem wdzięczna i to się może wydawać dziwne, kiedy rano sobie wypiszemy jestem wdzięczna za dach nad głową, za to, że obudził mnie pies, za poranną kawusię, ale przez to jeżeli rano zatrzymamy się i pomyślimy o tych rzeczach, to będziemy mieli uśmiech na twarzy i nauczymy się doceniać te rzeczy, które są wokół nas, które mamy teraz. Szczególnie kiedy nie sięgamy po telefon, nie mamy się do czego porównywać i jakby żyjemy naszym życiem, nie kogoś innego, tylko właśnie dostrzegamy piękno w tym, co jest wokół nas, co nas otacza, co mamy na wyciągnięcie ręki i to jest piękne i często łapię się na tym, że oglądam jakieś story i mam takie, o matko, ta osoba jest na Bali, chciałabym być teraz na Bali, albo podróżuję po całym świecie, ale potem się zatrzymuję, pata, ty masz dwadzieścia lat, całe życie przed tobą, może ta osoba pracowała bardzo długo, nie wiesz, ile odkładała te pieniądze, jakby nie znasz tego całego backgroundu i muszę sobie uświadomić, że ja czasem nie doceniam tego, co mam, a jak już coś spełnię, to chcę czegoś więcej, zamiast docenić to, że mi wyszło, że robię to, co kocham, że mogę podróżować, że w ogóle mam możliwość gdzieś polecieć. I dlatego rano biorę mój pamiętnik i wypisuję właśnie trzy cztery rzeczy, za które jestem wdzięczna, do tego jakieś afirmacje, tak to wartościowuję się. I ja jestem osobą, która jak coś ma wypisane na kartce, to o wiele łatwiej mi jest zacząć działać, uwierzyć w siebie, a w moim self-care planerze, którego fun fact, niedługo będzie premiera na nowy rok akademicki i szkolny, także nie mogę się doczekać, bo będzie to coś nowego. To nawet w wakacje wypisuję sobie kilka rzeczy do zrobienia, takie najważniejsze rzeczy, robię to-do listę. Zaraz sobie też rozplanuję cały dzień, bo po skończonej porannej rutynie zaczynam robić te rzeczy właśnie z tej listy i wieczorem mogę sobie je wszystkie odhaczyć. Czuję taką satysfakcję, że nie straciłam dnia. Polecam bardzo, jeżeli trudno Wam zorganizować dzień, czujecie, że nic nie robicie, nawet jeżeli dopiero uczycie się wprowadzać jakąś taką poranną rutynę, to wypiszcie sobie wstać dziesięć minut wcześniej, pościelić łóżko, zrobić makijaż, spróbować nowy przepis na śniadanie. I takimi małymi kroczkami wypisujcie cele i z takich małych przejdziecie do większych. Więc teraz się tym zajmiemy i wiem, że nie każdemu się to sprawdza, ale ja jestem taką romantyziarą i bardzo lubię to robić. Dzisiaj akurat mam taki bardziej produktywny dzień, bo zbliżają się moje urodziny i dzisiaj wyprawiam urodzinki dla rodziny, ale zrymowałam, więc muszę zrobić zakupy spożywcze, podjechać do cukierni, odebrać tort, mam jego o dwunastej, no i fajnie byłoby to wszystko ogarnąć i tak dalej, ale teraz jeszcze do takich moich porannych rytuałów, wiadomo, należą zakupy spożywcze, żeby sobie kupić coś na śniadanie. Idę Odebrać mój urodzinowy tort.
Big man in the sky, oh, black hole of desire, who makes love?
Taki średnio śniadaniowy ten lit haul, ale kupiłam moje ulubione lody z Mixa. One są bardzo rzadko w sklepach, więc jak zobaczyłam, że są, no to wzięłam. Jeden pudding i jogurt proteinowy, dwa awokado, bo były na promce i tortilla wieloziarnista. Teraz będziemy robić śniadanie. Myślę, że zrobię omleta, bo teraz przechodzę fazę na omleta, ale najpierw tutaj wszystko ogarnę i schowam. Ja w wakacje zdecydowanie jestem team na słodko, ze względu na te sezonowe owoce, jakby kocham truskawki, maliny. Ten omlet nie wygląda jakoś super aesthetic, ale look at this, jaki on jest puchaty. Ale fajne jest to, że jak nie macie dużo czasu, żeby ubić białko, to możecie go nie ubijać. Wtedy ten omlet będzie bardziej zbity, ale ja jestem team puchaty. To jest takie coś, że jak ja mam na coś fazę, to naprawdę potrafię jeść to codziennie i nie nudzi mi się to. Ja tego omleta robię tak dwa, trzy razy w tygodniu, myślę. I też podczas takich powolnych poranków staram się bardzo świadomie jeść. Nie dotykam telefonu, nie scrolluję TikToka, ewentualnie oglądam coś na YouTubie albo czytam książkę. Teraz czytam Solitaire Alice Oseman i walczę z tym takim moim uzależnieniem od telefonu. Będę się teraz zbierać na jogę i pokażę Wam takie moje essentials. Przede wszystkim mamy tu matę, moja jest z Decathlonu i sprawdza mi się całkiem dobrze, mam już ją prawie dwa lata i jakby cały czas jest w super stanie. Do tego rashguard z Holo, uwielbiam ten kolor. Dzięki niemu czuję się cute i o wiele przyjemniej mi się ćwiczy. Z kodem Patrycja macie minus dziesięć procent zawsze na zakupy w Holo. Do tego jakieś takie dresy z Sinsaya i butelka wody. Często też dostaję pytanie, jak się zmotywować do ćwiczeń, skąd biorę motywację i w ogóle chęci do działania. I powiem Wam, że przez to, że sport jest ze mną całe życie, jest to taka moja przyjemność, pasja, hobby. Ja tego nigdy nie postrzegałam jako obowiązek, tylko czerpałam z tego radość i nie umiem tego wytłumaczyć, jak się zmotywować, bo jak niektórzy mają tak z serialami albo z oglądaniem YouTube'a, że oni się do tego nie zmuszają, to ja mam tak z jogą i ćwiczeniami, że ja w wolnym czasie bardzo lubię ruszać moje ciało i daje mi to bardzo dużą przyjemność. Popatrzcie właśnie może w ten sposób, pomyślcie sobie o rzeczy, którą lubicie robić, do której się nie zmuszacie i spróbujcie znaleźć taką aktywność fizyczną, którą zaczniecie tak postrzegać. Ja zauważyłam, że jest taka presja teraz na siłownię, a jeżeli będziecie patrzeć na aktywność fizyczną przez pryzmat tego, że daje wam radość, robicie to dla siebie, dla zdrowia, dla rozwoju osobistego, a nie dla wyglądu zewnętrznego i zauważycie, jak dużo możliwości jest, żeby ruszyć swoje ciało. To nie musi być siłownia. Ja też mam problem z motywacją na siłownię w wakacje, bo jest taka ładna pogoda, że aż szkoda mi nie korzystać z tego. Więc kiedy jest ciepło, ja wolę pójść na rolki, na spacer, na jogę na świeżym powietrzu, albo ze znajomym gdzieś pojechać na przejażdżkę rowerową. Kiedy zmienimy ten mindset, otwiera nam się Bardzo dużo możliwości. Zauważcie, ile teraz jest filmików na YouTube z pilatesem, z jogą, z rozciąganiem, treningi w domu, nie musicie chodzić na siłownię, możecie sobie kupić hantle i właśnie jeżeli nie lubicie siłowni, no to może właśnie te home workout. Może macie możliwość, żeby zapisać się na jakieś zajęcia. Ja chodzę na darmowe zajęcia z jogi w swoim mieście, bo znalazłam gdzieś to na Facebooku. Chodzę też na pole dance i staram się, żeby ta aktywność fizyczna u mnie była różnorodna, więc to jest takie twoje przypomnienie, że nie musisz chodzić na siłownię. Jeżeli tego nie lubisz, to nie zmuszaj się do tego. Jest taka różnica pomiędzy zmuszaniem się a dyscypliną, bo jak wiesz, że lubisz coś robić, a masz takiego lenia, to pomyśl sobie, jak będziesz się czuć po treningu. Ile ci radości przyniesie, ile satysfakcji, a kiedy nie lubisz czegoś robić i jeszcze się do tego zmuszasz, to postrzegasz to bardzo negatywnie. Więc mam nadzieję, że to wszystko ma sens, ale popatrzcie na aktywność fizyczną jako rzecz, która powinna wam dawać przyjemność, satysfakcję i w ogóle pomyślcie, że robicie to dla siebie, dla zdrowia, dla nawet poznawania nowych ludzi, bo tam się da poznać bardzo fajnych ludzi, którzy może mają podobne zainteresowania co wy. Zapiszcie się gdzieś na jakieś zajęcia z przyjaciółką. Jest kurczę teraz tyle opcji na aktywność fizyczną. Ja o wiele bardziej wolę jogę, pole dance, akrobatykę, taniec. Mogę opowiadać o tym godzinami, ale muszę się już zbierać, żeby się nie spóźnić na zajęcia. Także jeżeli potrzebujecie motywacji do aktywności fizycznej, próbujcie różnych aktywności, szczególnie w wakacje, korzystajcie z pogody i róbcie to dla siebie, a nie dla kogoś innego i nie zmuszajcie się do niczego. Dzień dobry, ja już jestem po jodze, wróciłam do domu. Mamy godzinę trzynastą, więc na tym uznajmy kończy się moja poranna rutyna. Teraz zajmę się rzeczami z mojej to-do listy. Właśnie dzisiaj mam urodzinki rodzinne, więc tutaj będą jakieś przygotowania, porządki i tak dalej, i tak dalej. To jest mój taki idealny poranek, nie każdy tak wygląda, ale mniej więcej staram się codziennie robić te nawyki. Czasem nie idę na jogę, czasem idę na siłownię, czasem pójdę sobie na rower, czasem w ogóle nie ćwiczę, więc dostosowuję to pod to, jak się czuję. Ale pamiętajcie, żeby się nie porównywać, bo to jest rutyna, która mi sprawia przyjemność, która mi daje satysfakcję. Każdy z nas jest inny, każdemu sprawdza się co innego. Chciałam kogoś tym filmikiem zainspirować, żeby może wprowadził nowe nawyki, więc pamiętajcie, że wasza rutyna nie musi wyglądać tak jak moja. Zróbcie tak, żeby wam było dobrze, ale mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał i właśnie zmotywował was do działania, żeby zadbać o siebie w te wakacje. Także jeżeli obejrzeliście do końca, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robisz, no to zostaw subskrypcję, żeby być ze mną na bieżąco. Po więcej motywacji i przepisów zapraszam na Instagrama i TikToka. I to już koniec autoreklamy. Życzę wam miłego dnia, mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku i do następnego filmiku.